Cześć, jestem Waffel, witam was w Subnautice Below Zero. Myślę, że ta gra może podpasować wielu osobom. Jest to taki podwodny survival sandbox. Ogólnie ogrywałem tą grę już kiedyś na moim kanale, jakoś tak 2 tygodnie po samej premierze było to no bardzo prymitywna gra jeszcze. No i za namową ludzi na Discordzie stwierdziłem, czemu by nie wrócić, nie? Zobaczmy, czy wam się spodoba. No, na razie jest sam Cyberpunk i Minecraft Dungeons, czasami zwykły Minecraft, więc stwierdziłem, czemu by nie dodać jeszcze czegoś. Takie bardziej urozmaicenie. Ma na początku może trochę lagować, bo nie testowałem ustawień. Chciałem testować, ale na początku była jakaś historyjka, więc nie chciałem sobie spoilerować po prostu, więc teraz na początku będę musiał przetestować, czy wszystko ładnie działa. Dobra, naciśnij dowolny przycisk, aby kontynuować.
The farthest I could take you on company space.
To najdalej, gdzie mogę cię zabrać na konto firmowe, Robin.
You sure you want this?
Na pewno chcesz to robić. Prace badawcze to nie wszystko.
It is to me. And I need to know.
Są dla mnie wszystkim i sam muszę wiedzieć, co się stało.
A meteor storm.
Burza meteorów.
Can use it for cover from Alterra's
Wykorzystam ją, aby zniknąć z oczu Alterry.
Gonna miss you, Robin.
Będę za tobą tęsknił, Robin.
I'll find my way back.
Znajdę drogę powrotną. No nie wiem. Czyli ona sama na swój... Ona sprzeciwiła się swojej firmie odkrywczej, żeby odkrywać planetę.
4546 feet. Surface closing. Drop pod deployed.
No ładnie walnęło. Nie laguje, pięknie, pięknie. Nic nie laguje. Dawaj, wyłaź, wyłaź. Wcześniej zaczynało się to zupełnie inaczej. Już ma skafander do pływania? Miłego pobytu, dzięki! Dobra, spierdzielamy. To chyba tędy trzeba iść. Zrzut? Mamy zrzut jakiś. O, to te kwiatki coś na nas patrzą.
Smokes. That did not go as planned. I should find a way into the water and get to the drop pod.
Czemu tego nie przetłumaczyli? To było coś w stylu: jasna cholera, muszę... Czemu tu... Czemu mnie coś podpalało? Muszę dostać się do wody i znaleźć kapsułę. Czemu mi tu... Co mi tu spada? Temperatura? Zaraz, zaraz, ja się przegrzewam na powierzchni?
Ja się przegrzewam na powierzchni? Przecież tu jest kuźwa śnieg! Tu jest lód! A co? Ile to było? Rok? Rok w to nie gram już? Ostatnia aktualizacja, którą pominąłem, to było z tymi ogniowymi potworami. O, bumerang! Z tymi ogniowymi potworami, co z lodu wychodziły. Takimi dużymi gąsienicami. Chodź tu, dziadu! One zawsze uciekały. O, mam bumeranga! Tam jest neonówka. Pufferfish, pufferfish, dobra, znaczy nie wiem czy puffer, pęcherzówka. Tu jest druga. Chodź, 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 z tego wodę można mieć.
New creature discovered.
Pójdź na powierzchnię. Uuu, tlen, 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 tlen. Dobra.
New blueprint synthesized.
Do kapsuły. Dobre jest to, że będę trochę ogarniał. I nie będzie takie, o, co z tym zrobić? Jak to ten? No, odnalazłem kapsułę, wow, brawo. Gratulacje. Przykro mi z powodu twojej siostry. Ale co, ona nie żyje, czy jak?
I want to offer my sincerest condolences.
Zamknij łeb. Ona umarła! Zaraz, ona odkrywa tą planetę właśnie dla swojej siostry zmarłej?
Then, might as well gather some tools.
Żeby jakoś... Cóż sam, myślę, że najpierw uzbieram trochę zapasów i narzędzi przed rozpoczęciem poszukiwań. Mam nadzieję, że wieża radiowa jest tak łatwa do znalezienia, jak powiedziała Lil. Ona wcześniej... Ona żyła normalnie, a teraz nie żyje. Możemy sobie te rybki normalnie usmażyć. Aczkolwiek jak je usmażymy, to szybko się zepsują. Ale jedzenie mamy tutaj trochę zepsute, więc niech będzie. No i jeszcze wodę nam przefiltruj z pęcherzówki. Woda się akurat nie psuje. To jest ekwipunek. Zjedz. Jedzenie plus 21, spoczko. Co tu mamy? Schematy, szkło i takie inne dziadostwa. Dobra, najpierw musimy chyba zebrać... Najpierw trzeba zebrać złom. A czy tu będzie jakiś złom? Coś... Dużo rzeczy się spierdzieliło. O, o, o! Jak on się nazywał? Strasznie to jest chyba najszybsza ryba. Rozbij fragment wapienia.
Should be able to use this.
A, nie potrzebujemy złomu! Tytan możemy zebrać również z wapienia, czyli musimy teraz szukać tych skałek i je rozbijać. No dobra, tu mamy kolejną. I chyba z dwóch możemy zrobić nóż. Miedź mamy, miedź też się przyda. Właśnie wapień i miedź dropi z tych wapiennych skałek. Mamy... Galen? To wcześniej chyba łupek. Ej, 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 ja się duszę, duszę się, duszę. Halo, halo, halo. Daj wypłynąć. Dobra, przeżyłem, przeżyłem. Jest git, jest git. To płyniemy teraz do bazy z powrotem. Aj, pamiętam, trzeba było dużo pływać właśnie. W jedną i w drugą stronę, no to było troszkę męczące. Bogactwo minerałów. Nie, nie chcę żadnych dzienników, pany, ja tu ogarniam grę.
Sprzęt. Narzędzia. Nóż. Potrzebuję jeszcze gumy silikonowej. A jak się tą gumę robiło? Halo, halo. Gumę potrzebuję zlepek nasion wodorostów. Dobra, i te wodorosty powinny być gdzieś tam. Ciekawe, czy jest jakiś polski aktywny youtuber tej gry. Ciekawi mnie to. Jest raczej taka mało znana. Z Dungeonsów jestem tylko ja i to po... Co tam się drze? Z Dungeonsów jestem ja i to Polo, to myślę, że tutaj też może być, nie wiem, jedna albo dwie osoby. Albo w ogóle nikt. Czekajcie, czekajcie, aż zobaczę. Podwodny The Forest. Disowski, 2 miesiące temu. Co? Jak? Czemu podwodny The Forest? Dobra, filtry i... Przez ten tydzień. Albo nie, ten miesiąc załóżmy. Disowski jest. I Gilatis oczywiście. No tak, przecież oczywiście, że Gilatis będzie to nagrywał. No tak, zapomniałem. Małpa!
Terra supply cache nearby.
Zaopatrzenie eletry... Uuu, super! Małpa kradnie. Małpa kradnie, ale dobra, mamy tutaj te nasionka. Tylko one trochę chyba długo odrastają, więc nie można ich tutaj aż tak długo, dużo zbierać. I jeszcze może?
New blueprint synthesized.
Dawaj, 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 więcej, więcej, spierdzielamy. One się chyba nie zużywają, nie psują, więc spoczko, bardzo dobrze. Dawaj, pufferfish. Znaczy pufferfish, nie wiem, czy to jest pufferfish, to jest pęcherzówka, nie pamiętam angielskich nazw. Tak, wiem, że tlen, mordo. Trzeba sobie zrobić nową butlę. Jak się robi butlę? Zarządzanie sygnałami. A, to jest... Tak, tak się dało zarządzać, właśnie. Potrzebuję włóknistej siatki, a włóknista siatka była chyba... Potrzebuję nożu. Tak, potrzebuję wodorostów. Ściąć wodorosty nożem. Dobra, mordeczko, dawaj. Nie, nie usmażona, woda. A jedzenie też mi upadło. Trzeba jakieś bumerangi połapać. Dobra, nie elektronika. Guma silikonowa. Dawaj, twórz, twórz, twórz. I teraz jedziemy po nóż, a tu co można zrobić? Płetwy. To zróbmy drugą gumę silikon. A z jednego zlepku mamy dwie gumy, a nie z dwóch zlepków jedną gumę. To gituwa. To dawaj nóż po pierwsze i po drugie płetwy, żeby troszkę szybciej pływać. No dawaj, dawaj. No i teraz ten nożyk bierzemy pod jedynkę. Te płetwy już się założyły. Ja to sobie wypiję. No i git. A jak zrobić ten? Jak on się nazywał? Ten do pływania szybszego. I nie mam schematu, prawda? A jak zrobić skaner? Bateria i tytan. Do baterii pod... Wicieniec? O kurde, tego nie było. Gdzie ja mam go znaleźć? Chodź, chodź, chodź!
New creature discovered.
To on się tak nazywał. Połapię trochę rybek, pozbieram te rzeczy, co nie? I wezmę, pójdę po ten zrzut. I zobaczymy, czy tam coś jest fajnego. Mam nadzieję, że tak. Musi obejrzeć miecz, znaczy nóż.
New creature discovered.
On wcześniej, znaczy ona, tak kręciła ładnie tym nożem. To było ciekawsze niż to, co jest teraz. Ale gdzie są te wicie dziadostwa, czy coś? Ale czy tu nie było gryzących ryb w tej okolicy? Co to? Ej, to chyba była krew. Także ja tam wolę nie podpływać chyba. Oj, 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 tu są gryzoryby. Co to jest? Te małpy świecą? A tu jest gdzie wypłynąć? Na powierzchnię? Jest, dobra. Trochę się tu obawiam o swoje życie.
Oxygen.
Płynę, płynę. Dobra. Wracamy z powrotem na dół. Mam nadzieję, że tu niczego nie ma dziwnego. O, znaczniki, dobra. Weź, co to? Flara. Po co mi flara? Butelka. Może się przydać. PDA. Zapis rozmowy jakiejś. Nie mogę wziąć. Full ekwipunek? Full ekwipunek. Mogę zjeść. To wodę mi da. Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Ej, ale to wszystko?
Use beacons to mark traversed territory.
Tak, wiem jak używać beaconów.
Beacons voice Xenoworks PDA.
Zostawiam i widzę. Chodź, chodź, chodź. Jest! Mamy to. Łypacz jest chyba najwięcej jedzenia daje. Ej, teraz się najemy. I co ja chciałem zrobić jeszcze? A! Butlę chciałem zrobić. I potrzebuję do tego włóknistej siatki. I tytanu, który mam. Także wyposażenie, nie narzędzia, tylko sprzęt. Apteczkę można z włóknistej siatki robić, okej. Kompas. Do zestawu elektrycznego potrzeba mi tego srebra. Mhm. 2 razy srebra. Dobra. No i standardowa butla. A to na dole to co to jest?
Adding additional
Tu jest magazyn. A, radiolatarnia i magazyn. Dodatkowe rzeczy.
Standard oxygen tank can be upgraded for deluxe and VIP breathing.
Powietrze deluxe lub VIP? Naprawdę? Nawet powietrze ma swoje płatne wersje. No dobra, to co? Skaner chyba mi się przyda. Bateria. A, no tak, bateria. Ej, ja teraz mogę znacznie dłużej oddychać. Znacznie. O!
Ribbon Contain electrolytic materials that can be used in energy storage.
Pamiętam to. Pamiętam tą roślinkę, to może jednak była. Może jednak była. Tak, pamiętam, że ja jej szukałem mnóstwo. Nie mogłem jej nigdzie znaleźć za żadne skarby. Tak, to była masakra jakaś. Nawet przepłynięcie 100 metrów jest dla mnie problemem. Czekaj, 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 czekaj. Fragment Seaglide'a. To trzeba będzie tu wrócić.
Warning, 30 oxygen.
Ten głos jest teraz taki bardziej robotyczny. Kiedyś był taki bardziej ludzki, teraz jest taki bardziej robotyczny i w sumie no jakby pasuje, nie? Dobrze, że jest taki robotyczny właśnie. No to robimy baterię, nie? I skaner. Ciekawe, ile potrzebujemy tych fragmentów przeskanować. Jeden już mamy. No to bierzemy sobie podwójeczkę i lecimy.
All right, I have a scanner.
Okej, mam skaner. Super. Ciekawe, czy fabuła z kosmitą jest taka sama. Czy też coś pozmieniali. Tylko kurde, gdzie to... A to tak skanujesz, żeby sobie było, nie? To ci nic nie zmienia. A, no tak, ona wszystkie ryby może przeskanować. I wszystko ogólnie. Pamiętam, jak kiedyś Reaper Lewiatana w normalnej Subnautice skanowałem. Specjał na 100 subów. Teraz robię lepsze specjały. O kwarcu nie mogę przeskanować, ale bryłę wapienną już mogę. Tylko gdzie to było, kurde? Gdzie? Co są te roślinki? Nie zebrałem ich. Czyli to chyba nie tutaj. Półka koralowa, to się przydaje do kraftowania, nie? Tylko nie wiem, czy dokładnie ta, bo była jakaś czerwona. Oj, pamiętam, jak tego szukałem. Nie, to naprawdę czasami z tymi zasobami to było po prostu jednego się szukało mnóstwo. Nigdzie tego nie można było znaleźć. Aż w końcu nagle patrz, masz 2 razy więcej niż potrzebowałeś. Ciesz się. O! Mam! Ile trzeba przeskanować? 3 fragmenty! Oh my god! O, jest to czerwone dziadostwo. Koral stołowy.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Czyli stołowy i półkowy to jest co innego. O, i to jest ta roślinka do uzupełnienia tlenu. No tak, to fajne coś. Bardzo się przydaje czasami. Potrafi uratować życie. A mnie w tej sytuacji by uratowały jakieś złomy Seaglide'a. A nie mogę nigdzie znaleźć nic. Co to jest? Co to jest? Tego lepiej nie podchodzić. Pingwin, nie podchodź! Nie oberwał?
Użyj drabiny. Dawaj, dawaj. Co my tu mamy? Fragment wykrywacza minerałów. Takie coś będzie? Wykrywacz minerałów, pokaż.
Dangerous weather approaching. Seek shelter.
Ta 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 tan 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 tan.
New blueprint synthesized.
Pobliskie zasoby, przybliżona odległość do nich. Okej, spoko, czyli to takie, no, masz w pobliżu ten i szukaj, nie? W sumie fajne, fajne. Ale co, jeszcze coś ciekawego?
Blueprint synthesized.
Flara, nie dzięki. Kostka do jedzenia, odnawia pełne jedzenie. Spoko, o Jezu, jak jestem daleko od tej. No tak, i nie znalazłem niczego. Do tego czasu jeszcze. <gasps> Mam drugi! Mam drugi, jest drugi. Jeszcze tylko jeden. Jest trzeci! Ej, to jest ten, który znalazłem po raz pierwszy. Tylko go zgubiłem później. Nice! Nice! Dobra, robimy go!
New blueprint synthesized.
Jeszcze wezmę na powietrze, wypłynę i zobaczę, jak go zrobić. No, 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 dawaj, schematy. Wykrywacz minerałów, jak to zrobić? Prosto całkiem, prosto. Dobra, dobra. I jeszcze... Gdzie to jest? Nie mogę tego znaleźć. Tu jest Seaglide. Smar, przewód, tytan, git, git, git. Tylko chyba nie mam na przewód. Nie, mam przewód. Mogę zrobić przewód. No i gituwa. Dobra, bateria, dawaj. Dawaj, dawaj. Ale teraz na przewód mnie nie będzie stać. Czekaj, sprzęt. Gdzie to jest? A, urządzenia nawodne. Smar, przewód, tytan. Smar mogę na luzie zrobić. Przewód to potrzebuję dwie miedzi. I tytanu nie mam. A miedzi mam? Zero. Dobra, podkładam jakieś dziadostwa i lecę. Też taka jakby rada mała. Nie jedzcie za dużo tych rzeczy, bo dostaniecie biegunki, czy tam będziecie żygać. A to nie jest zbyt przyjemne. Jakby nie macie w ogóle stonks żadnego. Tracicie jedzenie i wodę, tak czy siak. Dobra, trochę tego zebrałem i... Mam na jeden przewód, potrzebuję jeszcze drugiego. O, jest miedź, wracamy. Urządzenia nawodne to i ten skaner jeszcze chciałem. Bardzo proszę.
The Sea Glide is a personal diver featuring high-speed
Seaglide to osobisty środek transportu używany do swobodnego nurkowania z dużą prędkością, zawiera wbudowane światło i mapę. Tak, tak, wiem. Wiem, wszystko to wiem. Baterii potrzebuję. Ale nie mam miedzi. I jak to mnie przyspiesza ogólnie? Bo nie pamiętam jak mocno. Czekaj, tu skaner pod piątką, to pod dwójką. Ziup. Mogę zapalać i gasić światło i mapę osobno. A, wcześniej to się przełączało między trybami. Że raz to, a raz to. I to zużywa więcej energii, jak się wyświetla. No to cyk. Wykrywacz.
The mineral detector can sniff out raw minerals, potentially saving you hundreds of hours of searching.
Może wykrywać surowce, potencjalnie oszczędzając setki godzin poszukiwań. Tak, w tej grze szczególnie setki godzin poszukiwań.
I to na przykład wykrywa bryła wapienia, może zawierać miedź. Możesz... Następny, ruda srebra. Szukanie, szukanie, nie ma. Złoto, szukanie. Znajdujesz? Czy nie znajdujesz? Chyba nie. Wychodnia galeny. Tam gdzieś. Pika szybciej. Tu jest. Ej, fajne to jest. Co tam jeszcze możesz wyszukać? Złoto, srebro, bryła wapienia, koral stołowy, osad soli, wychodnia kalawerytu. To z tego dropiło chyba złoto i srebro. Ołów, tytan, krystaliczna siarka. Dużo tego masz. Wychodnia argenytu. Fragment. To fragmentów może szukać. Ej, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ruda miedzi, ale to się szybko zużywa. Masakra jakaś. Ej, to co mi teraz zostało? Co ja mam teraz zrobić? Chyba muszę gdzieś płynąć i szukać rzeczy, nie? Chyba tak. Jakaś wyprawa. No, także na dzisiaj to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, jak wyszło, czy podoba wam się taki powrót, czy chcecie więcej tej Subnautiki. Do zobaczenia i siemka.